Cześć, witaj, z tej strony Lena Murawska, Retro Rodzinka, Retro Mama i Czasobalans. Co nowego? Odcinek czwarty. W przypadku rowerów nic się nie zmienia, w przypadku szafy nic się nie zmienia, kredens odrobinę zmian, ale to chcę pokazać Ci to później. Już zaczynają troszeczkę znajdować miejsce niektóre przedmioty. No i cóż, powstaje kącik czytelniczy, zalążek kącika. Taki rzeczywiście będzie układ, że to będzie na początek retro ławeczka, która pierwotnie była narożnikiem kuchennym. Być może znacie takie meble. To będzie biblioteczka tymczasowa, dopóki nie zaopatrzymy się w następną. Natomiast faktycznie stolik będzie kluczem kącika zwierzęcego. Na dole będzie pies, u góry oczywiście dwie świnki morskie. To są pamiątkowe wielkie tablice. To jest pamiątka córki, która debiutowała w Dziadku do Orzechów, jej pierwsze baletki. A tu jest pamiątka syna, który rozpoczynał w klubie Wisełka swoją przygodę z piłką nożną, a teraz rozpocznie naukę w klasie piłkarskiej. No i to są książki, dwa rzędy książek, które potencjalnie mają zmieścić się tutaj, ale te książki będą jeszcze przebierane i segregowane. Mamy worki, mamy ubrania. Wiem, że nie wygląda to ciekawie, ale tak proces czasobalansowy przebiega i nie mam powodu, żeby nie działać zgodnie z prawdą i nie nagrywać Ci po prostu całej prawdy. Z nowości przybyły plecki. To jest korpus starej szafki, tak naprawdę docinanej, domierzanej i są tutaj rybki. O, jest akwarium z rybkami. Natomiast plecki trzeba było jakoś zagospodarować. Zdecydowałam się, przynajmniej na razie, sprawdzić, jak będzie wyglądała sprawa zdjęć na płótnie. Wykorzystałam dwustronną taśmę samoprzylepną, ale trzeba było jeszcze wzmocnić jednostronną. Być może ten element, ten biały pasek też zostanie przeze mnie jakoś zagospodarowany. Mam pewien prosty pomysł. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zatem jeszcze raz ogląd sytuacji. Aha, przygotowałam, kawałek pokażę, przygotowałam górę z poduszek. Myślałam, że będzie fajnie, ale nie jest. Jeżeli jest komplet tych poduszek, to przestrzeń jest bardzo taka Wypełniona. Podobało mi się to kiedyś, w tej chwili podoba mi się troszeczkę mniej, jednak bez tych poduszek jest lepiej. Będę szukała na pewno fajnej, naturalnej narzuty na łóżko, ale żeby była miękka i się nie elektryzowała, bo jak dotąd nasze narzuty nie spełniały tych warunków, tych dwóch warunków jednocześnie. No to co, jeszcze raz mogę pokazać, co tutaj jest, będzie jeszcze do ogarnięcia. Będą też przedmioty na sprzedaż. Zatem tak wygląda kolejny etap. Ok. Proszę bardzo. No to tyle ode mnie. Tu jest ponad 20 metrów. No i cóż, tematem rowerowym się witaliśmy. Tematem świnkowym się witaliśmy. Tam jest pupcia świnkowa. O drugiej świnki, dwie świnki samiczki. I tak się żegnamy. Do zobaczenia w następnym, do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku. Pozdrawiam, cześć.